Rodzinę mam fajną, naprawdę. Tata nieraz jak przyjeżdża do domu, bo rzadko przyjeżdża, ale jak przyjeżdża do domu, to staramy się po prostu spędzać z nim jak najwięcej czasu. Zwykle ja budzę rodzeństwo młodsze do szkoły. Kolacja gotowa! Kamil, Marta, przerwać!
Delikatnie tak porówno to, tak mniej więcej.
Mama na przykład idzie na miasto po prostu, żeby jakieś tam sprawy pozałatwiać, zasiłki, jakieś pieniądze uzyskać, czy po żywność. Ta żywność, którą dostajemy, naprawdę dużo pomaga, bo dużo naprawdę rzeczy musielibyśmy kupować, a tak to już mamy z PCK i to naprawdę bardzo dużo pomaga. Już nie musimy tego kupić, nie musimy po prostu martwić się o to, czy będą na to pieniądze, czy nie.
Nie dziób.
Żyjemy prosto, nie ma jakichś większych luksusów. Chodzę, pracuję na tym gospodarstwie. Zdarza się, że brakuje nam na takie produkty spożywcze, ponieważ no, nie mamy wielkich zarobków. Utrzymujemy się z zarobków męża, no i mojego, znaczy dzieci rodzinnego. Nas mąż utrzymuje, więc tutaj raczej by nie dostał pracy. Ma pracę w Rzeszowie i musi dojeżdżać i dojeżdża sporo kilometrów. Mamy czwórkę dzieci, także sądzę, że gromadkę mamy wesołą.
Ja przygotowuję i tak posiłek w domu, no ale jest ciężko, jest. Jest ciężko, z czasem jest ciężko, tym bardziej, że no jeszcze mam jedno dziecko w domu, które mi zostaje. No, wyżywienie szkolne jest bardzo potrzebne według mnie, ponieważ moje dzieci spożywają tam posiłki i są zadowolone z tego. I oczywiście ta pomoc żywnościowa jest bardzo potrzebna, no bo dzieci jednak mają drugi posiłek w szkole, a to jest bardzo dużo.
Jesienią 1998 roku po raz pierwszy dzieci mogły korzystać z ciepłych posiłków na naszej jadłodajni. Jest to stołówka nasza, własna, że to są szkolne kucharki, dlatego obiady są bardzo smaczne, obiady domowe i dzieci bardzo lubią nasze posiłki wydawane w naszej szkole.
Dziękuję bardzo.
Cieszymy się ogromnie, że otrzymujemy wsparcie od Polskiego Czerwonego Krzyża na dożywianie uczniów. Ze względu na to, że w naszej miejscowości, w ogóle w gminie panuje duże bezrobocie. W związku z tym takowa pomoc, że rodziny nie muszą płacić za posiłki, które są wydawane w szkole, jest dużym atutem dla nich.
A wiesz, że Kamil maturę zdaje?
Dobrze.
Za 4 lata.
Podziel się tam z Kamilem ciastkami.
Ale rozdziel mi to, bo ja miałam paznokcie malowane. E tam. Daj mi.
Daj mu dwa na razie, bo jeszcze Patrykowi kajsy, żeby starczyło.
Masz. Uważaj.
Tu Patrykowi i ten.
Daj mi.
Nie wiem, później dam, bo oni tam robią kolację.
A ja nie chcę.
Dobra, jak chcesz, to im zanieś.
Czasami pół dnia nie jesteśmy bez chleba. Oszczędzamy i to bardzo ostatnio oszczędzamy, bo nie mamy środków dużych dochodów. Często jesteśmy głodni, często. Bardzo rzadko jemy takie rzeczy droższe, takie wędliny jak wędliny, ser ten żółty, bo to są rzeczy takie drogie, czy schab, czy mielone. To bardzo rzadko, bo po prostu nas nie stać. Jak ja sama opłacam mieszkanie, internet, światło. Ciężko mi jest, bardzo ciężko. Samej mi jest bardzo ciężko, żeby mąż jeszcze miał pracę, to by mi było o wiele lżej.
Jeżeli nam jest ciężko, to jakoś żartujemy, jakieś kawały opowiadamy, coś tam na przykład rzucamy się poduszką, żeby po prostu nie było cały czas smutno, żeby nie płakać.
Po prostu, żeby jakoś to przeżyć. Wolimy się śmiać niż płakać, no ale są takie momenty, że się płacze po prostu.
Kiedy na przykład?
No jak brakuje pieniędzy pod koniec miesiąca zawsze. Na jedzenie przede wszystkim.
O.
Dziękuję.
Proszę.
Ciuchy przyniosę, bo mam na siebie. Tam od pani Tamary podostawałam i ci przyniosę w piątek. Ciuchy. Bo mam dużo i przyniosę troszkę.
Szminkę mi widać.
Nie szkodzi. To się umyje.
To ja myślę, że na pewno wszystkich nie stać na jakieś tam takie konkretniejsze jedzenie, typu mięsko, nie? Czy lepsza szynka. To każdy u nas patrzy, żeby jednak najtaniej kupić i zjeść i temu dziecku dać. Wiadomo, że każdy się stara, żeby dziecko miało wszystko, no ale nie każdego na to stać. No, rozwozimy zupki do szkoły w Szklarach, w Grzegorzówce, w Wólce Chyżneńskiej i do Brzezówki. No i wiadomo, jeszcze tu nasze dzieci na miejscu korzystają. To tak 350 mamy w tej chwili obiadów. Rozwożona jest większość, a tutaj nasze dzieci korzysta tak ponad 100.
Mama, podaj mi widelec.
Zapomniałem.
No to masz opóźniony zapłon.
Oj. Tam by trzeba było lepiku kupić.
W zimie to pantofle przymadzają do podłogi, bo od spodu ciągnie.
Wiem, bo też byłam w zimie na wypale na feriach u taty.
Tak, to nie ma łatwo, nie. To jest takie po prostu.
A tam by trzeba było kupić lepik i papier trochę, nie?
Tak.
Że tam zakleić. O, jak pojedzie do Niemiec na praktyki ze szkoły, no ale jak zarobi tam, to mi da na prawo jazdy. Wtedy miał
Przede wszystkim w Delągówce było bardzo dużo rodzin biednych, utrzymywali się tylko i wyłącznie z rolnictwa. Pierwsze dożywianie To był prowadzony sklepik, gdzie się przywoziło bułki z piekarni, przecinało, marmoladą smarowało. Dziewczyny gotowały herbatę, sprzątaczki pomagały. To moi uczniowie, którzy z Chyżnego, z piekarni biorą bułki i przywożą 2,5 kilometra do szkoły. Początki dożywiania było bardzo dużo dzieci głodnych. Początki dożywiania. To trzeba przyznać i stąd pewnie nawet i to przyspieszenie przez PCK, żeby to u nas zrobić. To jest dar z nieba. Zresztą to pięknie właśnie na tym otwarciu, co było piękne przedstawienie takie dzieci miały, to jedna z dziewczynek, ona chyba dzisiaj jest pielęgniarką nawet, właśnie taki wiersz miała piękny, że z PCK, darczyńcy z PCK to anioły, a zupy nasze to dar z nieba.
Dla mnie najważniejsza jest moja rodzina i utrzymanie mojej rodziny. Razem z mężem myślę, że sobie poradzimy. Chociaż są problemy w życiu, ale z problemami też sobie trzeba radzić. Może będzie gdzieś lepsza praca, a jak nie, no to będziemy sobie i tak musieli poradzić, bo do tego czasu żeśmy sobie dali radę, także sądzę, że i o ile będzie ta pomoc w szkole, to bardzo bym się cieszyła i po prostu na pewno moje dzieci będą korzystać.
Ja myślałam, że nie ma.
Jest jeszcze chyba 3 butelki chyba było.
Jest, dostałyśmy. Ja ostatnio z PCK przyniosłam.
A chleb jest?
Chleb też jest. Dla mnie najszlachetniejsze jest to, że nam chcą ludzie pomóc. Moje dzieci należą do szkolnego koła PCK. Też w zarządzie PCK zgłaszają się Kamil i Kasia. Jak była ostatnio zbiórka żywności, teraz tydzień temu, no to pomagał zbierać tą żywność dla takich właśnie osób wielodzietnych, dla osób potrzebujących, gdzie, no nie wiem, gdzie będzie to rozdzielane, czy w opiece, czy w zarządzie PCK.
Ja bym zrobiła wszystko, żebyśmy mieli chociaż większą kuchnię i stół, żebyśmy mogli wszyscy przy nim zjeść, całą rodziną. I żeby tata pracę znalazł, żeby był z nami tutaj w domu. Nieraz jak już przyjeżdża, to normalnie mu żebra widać. Mi się aż płakać chce, jak go w takim stanie widzę. Chcę się budzić rano i wiedzieć, że mamy co zjeść, że mamy schronienie, że mamy ciepło. Mam taką nadzieję i bardzo bym tego chciała. Żebyśmy mieli dom, żebyśmy mieli ciepło i w co się ubrać i co zjeść. Żebyśmy się nie musieli martwić o to.